Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić proste i szybkie siodło dla koni schleich. Zapraszam do oglądania.
A wygląda ono tak.
E, na razie e, jest jeszcze nieodcięta wstążka, ale na, e, jak będziemy robić siodło, to ją na koniec odetniemy. Do, zro- do zrobienia tego siodła będziemy potrzebować konia do zrobienia wymiarów na siodło, nożyczki, wstążkę byle jakiego koloru, my akurat mamy różową, kleju na przykład y, takiego jak my używamy, y, Magic lub na przykład klej na gorąco i kawałek filcu. My mamy tak jakby czaprak, ale po prostu możecie sobie wyciąć z filcu lub z jakiegoś materiału. No to do roboty! Kawałek materiału stawiamy na konia i sprawdzamy, czy pasuje. Następnie odcina, y, dopasowujemy wstążkę, dajemy tutaj wstążkę i dopasowujemy do konia. Jeśli, jeśli wiemy już, ile potrzebujemy wstążki, odcinamy. Teraz do, ak- do akcji wkracza klej. Kawałek wstążki przyklejamy do naszego filcu. I bierzemy, otwieram klej i daję na czaprak klej. Oj, troszkę za dużo. Wy dajcie trochę mniej, ja przesadziłam. I przyklejamy wstążkę. I tutaj, ja mam klejące palce, zaraz pójdę umyć. To i tak wyschnie. Wiem, to teraz nie wygląda najlepiej, bo to... No i poczekamy chwilę, aż wyschnie. I, za, i zanim jeszcze klej wyschnie, przyklejamy, przyklejamy kawałek karteczki, żeby się do konia nie przykleiło i stawiamy na konia. O. Następnie zawiązujemy i siodło gotowe. Mamy nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak tak, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!